Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, mam dzisiaj z zupełnie niewytłumaczalnego dla mnie powodu bardzo pozytywny nastrój. Cieszy mnie to, bo jak wiecie, moje nastroje <laughs> bywają różne, bardzo często podłe, ale dzisiaj coś takiego jest w powietrzu, co sprawia, że czuję radość, uśmiecham się sama do siebie, no naprawdę coś niezwykłego. Jest to dziwne tym bardziej, że u nas na wsi robi się smutno, ponieważ mniamniamki rozjeżdżają się do domu, a zatem jest to tym bardziej niewytłumaczalne, że ja się po prostu cieszę. Ale to jest nowy początek dla maluchów, bo trafiają do naprawdę fajnych rodzin. Miałam okazję dwie z nich poznać, dzisiaj jedną i tydzień temu również jedną. Nowi właściciele przysyłają do Bogusi zdjęcia, filmiki, cieszą się swoją radością z nią, a ona no, jest wtedy spokojna i wie, że maluchy trafiły w dobre ręce. Najbardziej przeżywa to wszystko Milka, wiadomo, to jej dzieci, nie ma w tym nic dziwnego. Jest od, od tygodnia w zasadzie, od kiedy pojechała pierwsza niuńka, niespokojna, ciągle czegoś szuka, często przychodzi do maluchów. Opowiadałam wam, że nawet sypia z nimi, mruczy, liczy je <laughs> po prostu. No ale taka kolej rzeczy. Jutro zostanie już całkiem sama. Jeszcze dzisiaj rano były cztery maluchy i poszłam, żeby je poprzytulać, ale dwa już pojechały. W zasadzie Sunie, bo już zostały same, same siostry. Dwie pojechały rano, za chwilę pojedzie trzecia. Na tę ostatnią noc zostanie tylko pomarańczowa, która pojedzie do swojego nowego domku jutro. I w ten oto sposób Bogoloco C, ponieważ imiona wszystkich tych maluchów, które urodziła Milka, zaczynają się na literkę C, będzie przeszłością dla Bogusi. W jakiś sposób będzie pewnie jeszcze przez jakiś czas uczestniczyć w życiu tych szczeniaczków z racji kontaktu z ich nowymi właścicielami, ale po jakimś czasie no, odejdzie to w, w niepamięć, że tak powiem. Tak to jest. Tak wygląda to w hodowlach psów. Oddajesz maluchy, którym poświęcasz przez kilka tygodni uwagę dwadzieścia cztery godziny na dobę, a potem one mają nowe życie. Mam nadzieję, że spełni się Bogusi marzenie o cudzie. Opowiadałam Wam już chyba o tym, albo mówiłyśmy o tym w trakcie naszej pogaduchy, że Bogusia zamierza w tym roku spełnić cud. To znaczy, yy, chciałaby, aby w Bogoloco były trzy mioty, yy, które utworzą ten cud, ponieważ imiona maluchów będą po kolei yy, zaczynały się właśnie na te litery. Literka C już jest, kolejna będzie literka U yy, i mamy tutaj nadzieję, yy, że Bella, która miała krycie dwa tygodnie temu, będzie miała maluchy. Dowiemy się o tym dwudziestego trzeciego, zdaje się, kwietnia, bo wtedy Bogusia jedzie z Bellą na U S G i jej maluszki będą miały imiona na literę U. Zamysł jest taki, aby w tym roku szczeniaki miała też Loka i jeżeli do tego dojdzie, to jej dzieci będą miały imiona na literę D i w ten sposób powstanie cud. Niezwykłe, prawda? Taki pomysł do wszechświata, aby spełnił się cud. A zatem trzymam kciuki, aby to marzenie Bogusi się spełniło. Słuchajcie, <clears throat> wracam do rzeczywistości, do moich obowiązków, ponieważ przez ostatnie dwa miesiące moje życie wywróciło się do góry nogami. Jak wiecie, bardzo dużo czasu spędzałam u Bogusi z maluchami, na tyle, na ile mogłam, wspierałam ją w opiece nad nimi. Pomagałam w ogarnianiu mediów społecznościowych. A teraz Będę miała więcej czasu na, na moje sprawy <laughs> zawodowe, prywatne, na moje pasje, no i na gadanie do Was. <laughs> Kochani, życzę Wam pięknego popołudnia, udanego weekendu. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.